Ktoś wybierze bank, to nie ma bata. I N G. I N G Bank Śląski, synu. Solidna marka, setki oddziałów i do tego wszystko masz przez telefon lub internet.
Już przelałeś? Zaje fajnie.
I N G Bank Śląski. Taki duży, a taki internetowy.
Teraz w Germanos możesz zamówić Cyfrę Plus. Przez dziesięć miesięcy Canal Plus będziesz oglądać za darmo. I uważaj, tylko w Germanos instalujemy zestaw Cyfry Plus całkowicie gratis. Przyjdź do Germanos. Ponad dwieście sklepów w całej Polsce.
Ogrzewanie, farbowanie i suszenie. Nic dziwnego, że moje włosy są suche.
Tak, to może wysuszać włosy i skórę głowy, powodując łupież. Polecam nawilżający Head and Shoulders, który jako jedyny zawiera trzy składniki nawilżające i działa na skórę głowy, usuwając sto procent łupieżu. A twoje włosy stają się miękkie i lśniące. Head and Shoulders nawilżenie skóry i włosów. Piękne włosy bez łupieżu.
Bohater wielu akcji, nieustraszony agent. Tej misji może sprostać tylko on. Zawodowiec, nie amator. Groźniejszy niż Terminator.
Oh my God! That's Gary.
Vin Diesel jako Pacyfikator.
We're gonna be late.
Not on my watch.
Pacyfikator w kinach od ósmego kwietnia.
Czy można ożywić włosy, które po farbowaniu stały się suche i łamliwe? Z Dove teraz już tak. To właśnie dzięki składnikom intensywnie nawilżającym nowa linia Dove Pielęgnacja i Blask ożywia farbowane włosy. Dove. Nawilżone włosy, piękne włosy.
Mokasyny ze skóry welurowej, tylko sto dziewiętnaście złotych. Markowe obuwie w korzystnej cenie. Deichmann.
Now these goddamn memories are driving me insane. I wish I could stop wondering what might have been. When the rain remembers everything. And the rain remembers everything.
Nowe oblicze Twojego domu. Rynny stalowe Lindab.
Każda szklanka herbaty Lipton przygotowana jest z najmłodszych i najdelikatniejszych listków herbaty. Płynąca z nich naturalna energia i doskonały smak sprawiają, że Lipton budzi w tobie to, co najlepsze. Lipton. Inspiracja płynie z natury.
Są różne wyzwania, ale zwycięstwo zawsze smakuje tak samo. Na Puchar Polski Strongman zaprasza Strong, oficjalny sponsor.
Nowy Siemens S L sześćdziesiąt pięć. Daj się uwieść. Weź udział w konkursie i wygraj samochód Mini. Siemens.
Nowość. Siemens S L sześćdziesiąt pięć. Bez umowy. Dostępny tylko w sieci sklepów M. Raty zero procent. M. Miło Cię zaskoczymy.
Jak nie, jak tak. Sprandi.
Sprandi Dome.
Grzegorz Kajdanowicz, witam. Dziś w Faktach powiemy o papieżu, który pokazał się w oknie swojej biblioteki. Bardzo chciał przemówić, ale głos odmówił posłuszeństwa. Pokażemy, jak święta spędzają polscy żołnierze w Iraku i co oprócz życzeń przywiozła im delegacja rządu. W Faktach także o autostradach. Potrzeby są ogromne, pieniądze nareszcie też, ale budowy mogą stanąć w miejscu. Będzie też o niezrażonych bankructwem Air Polonii nowych, tanich liniach lotniczych w Polsce. Konkurencja rośnie, czy ceny jeszcze spadną? Szczegóły o dziewiętnastej. Do zobaczenia.
Mają powód do zadowolenia. Mogą wykazać się wiedzą.
W Wielkiej Pardubickiej ścigają się kolarze, sprinterzy, psy czy konie. Gryzoń zamieszkujący peryferię komputera to piżmak, chomik, mysz czy nutria.
Takie pytania to dla nich pestka. Dzieciaki z klasą. Dziś o dwudziestej w T V N. Jutro w T V N. O dwudziestej Killer. Cezary Pazura jako taksówkarz wzięty za płatnego mordercę. Wielki przebój Juliusza Machulskiego. A o dwudziestej drugiej piętnaście Żółtodziób. Clint Eastwood i Charlie Sheen stworzą policyjny duet, jeśli wcześniej się nie pozabijają. Jutro w T V N. Killer i Żółtodziób.